Cześć! Dziś pokażę Wam przepis na moje ulubione brownie. Będę korzystała z przepisu Ani Starmach. Robiłam ten przepis już kilka razy i za każdym razem mi wyszedł, jest naprawdę bardzo prosty. Także jeśli jesteście ciekawi, jak je zrobiłam, zapraszam do oglądania. Link oczywiście do przepisu znajdziecie w opisie. Do wykonania tego przepisu będziecie potrzebować 100 ml wody, 280 g masła, 80 g mąki, 240 g drobnego cukru, ja dałam 200 g, dwie tabliczki gorzkiej czekolady, 3 jajka i jedną łyżkę cukru waniliowego. Ja trochę zmodyfikowałam ten przepis i zamiast cukru waniliowego dam ekstrakt z wanilii. Tutaj przygotowałam sobie też garnek gorącej wody, bo będę robić kąpiel wodną, w której będę rozpuszczać masło, czekoladę, cukier i resztę składników. Także zaczynam od wlania do miski 100 ml wody. Do tego wrzucam 280 g masła. Ok. Muszę to zrobić w jakiś inny sposób. Także dodaję masło. Do mojego brownie ja akurat używam gorzkiej czekolady. Możecie też użyć mlecznej, jeśli chcecie, jednak to brownie jest naprawdę słodkie. Masło już prawie mi się rozpuściło, jak widzieliście wcześniej. W miseczce miałam pokrojone masło w małe kawałeczki, żeby szybciej mi się rozpuściło. No i sobie teraz mieszam. Masło nie musi być do końca rozpuszczone, żebyście mogli zacząć dodawać czekoladę. I dodaję cukier. Teraz dodaję niedużo ekstraktu z wanilii. Dosłownie kilka kropel. I mieszamy. Teraz musicie poczekać, aż wszystkie składniki Wam się ładnie roztopią, rozpuszczą i połączą ze sobą, żeby to była taka jednolita masa. Musicie też uważać, bo ta miska jest naprawdę gorąca, ale nie podpalcie sobie ścierki. Możecie użyć czegokolwiek chcecie, no ja tu akurat użyłam ścierki. Tak to mniej więcej musi wyglądać.
Ja jeszcze sobie przez chwilę zostawiam to na gazie, znaczy na wodzie, gaz można wyłączyć i przechodzę do kolejnego etapu. Do przygotowanej miski teraz wbijam 3 jajka. Oczywiście nie obyłoby się bez skorupki. Brawo ja. Teraz te jajka musicie ubić jak na jajecznicę. Kiedy jajka już mamy roztrzepane, dodajemy do tych jajek 80 gramów mąki i miksujemy. Ok, teraz będziemy powoli wlewać masę czekoladową do środka. Taką masę teraz możemy przelać na blachę wyłożoną papierem. W międzyczasie możemy ustawić nasz piekarnik. Ja ustawiam mój piekarnik na tą funkcję, to jest funkcja pieczenia od dołu z termoobiegiem, o ile się nie mylę, na 180 stopni. I teraz musicie uważać, bo w przepisie podane jest, żeby ciasto piekło się 25 minut, natomiast ja trzymam dłużej. To już musicie dostosować do własnego piekarnika. Każdy piekarnik jest inny. U mnie wychodzi to więcej niż 25 minut, także ja Wam pokażę mój sposób, jak ja sprawdzam to ciasto. Nasze ciasto siedzi już w piecu, ja sobie ustawię 25 minut i potem pokażę Wam, co ja robię, żeby ciasto było dobre w środku. Minęło 25 minut, więc sprawdzam brownie, tak jakbym sprawdzała biszkopta. Jeśli na patyczku będzie trochę ciasta, to musimy troszkę dłużej przytrzymać. Wyciągnęłam jeszcze ciasto z piekarnika. <clears throat> W piekarniku to ciasto było jakieś mniej więcej 30 minut. Także resztę pokażę Wam, jak już będę u cioci, bo specjalnie.